Siemanko, z tej strony Maciol. Chciałem was poinformować, że ten filmik, który ukaże się na moim kanale, będzie już moim setnym filmikiem. Setny filmik! Setny filmik! To nie. Setny? Aż sprawdzę. To jest według mnie bardzo ładny wynik, ponieważ od już trochę czasu nagrywam filmiki, nie umiem dokładnie powiedzieć ile. Nagrywam filmiki na YouTube'a, to z gier, to takie, tak jak to, coś w tym stylu garści informacji i tym podobne rzeczy. Więc myślę, że coraz lepiej mi wychodzą te filmiki, przynajmniej mam taką nadzieję. Ostatnio dodałem obraz z kamerki, to próbuję dodać jakieś efekty od siebie i tak dalej. W związku z tym mam dla Was pewną taką nowość, powiedzmy. W ciągu najbliższych, powiedzmy, 2 dni ukaże się filmik, nowa seria z Minecrafta, taki serwer, powiedzmy, pięcioslotowy, na razie, przynajmniej tak na razie ustaliliśmy, którą robię z ara9al. Link do jego kanału możecie znaleźć na pewno w opisie. Możecie go znać, ponieważ robił mi na początku intra, ostatnio z Battlefielda pomógł mi przy nim też, także to też trochę jego zasługa, możesz go na pewno znać. Wszystkie większe informacje pod względem, na czym dokładnie będzie polegała ta seria, znajdziecie w tym filmiku, który będzie później przesłany. I to właściwie myślę, że tyle. Aha, jeszcze jedna taka rzecz. To będzie seria z wami, z widzami. Ci z was, którzy będą chcieli z nami pograć w Minecrafta, będą mogli. Będą mogli oczywiście to nagrywać, umieszczać na swoich kanałach. Ja na pewno to będę nagrywał i będę to umieszczał na swoim kanale. Ara9al tego nie nagrywa, no taka jest jego decyzja, nie kwestionuję tego. I to była pierwsza rzecz. Druga rzecz, tutaj gdzieś teraz tu dostaniecie link do filmiku, niedawnego filmiku Matrixa z Battlefielda 3, którego nagrywał. To był późny wieczór, mi się już nie chciało, szczerze mówiąc, nagrywać, przygotowywać do tego. I to było nasze wspólne granie w Battlefielda i konwersacja na różne tematy, YouTube'a, grania w cokolwiek, wspólnych serii, no wszystkiego. Po prostu to też sporo o Battlefieldzie rozmawialiście. Także myślę, że po obejrzeniu, to jest około półgodzinny filmik, nie musicie oczywiście go oglądać. Po obejrzeniu tego filmiku będziecie bogatsi o ileś tam informacji o nas, o tym, co robimy i tak dalej. To była taka luźna nasza wieczorna gadka. I myślę, że to z tej strony tyle. Ode mnie tyle w tym oto filmiku. Mam nadzieję, że wasze, przepraszam, moje filmy wam się podobają. Ostatnio wrzuciłem to intro do Battlefielda, które użyję na pewno w najbliższym czasie, przy najbliższym filmiku do Battlefielda. Z tego co widziałem, spodobało wam się, także się z tego powodu bardzo cieszę. No i to z mojej strony tyle. Pozdrawiam was, trzymajcie się i cześć!